Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Magda Gessler już tak nie wygląda. Mocna zmiana. Magda Gessler ostatnio na swoim koncie na Instagramie pochwaliła się now fryzur. Buszloków zastąpiła delikatniejszymi falami. Fani restauratorki nie kryli zachwytu nad tę metamorfoz. Pani Magdo, du kreska o lepiej bez szopy włosów, czytamy w jednym z komentarzy. Magda Gessler od lat bywa wierna jednej fryzurze. Ostatnio znana restauratorka postanowiła zamienić charakterystyczny busz loków na inne uczesanie. Gwiazda TVN na swoim profilu na Instagramie i Facebooku pochwaliła się zdjęciem w lekko falowanych włosach, czym zachwyciła fanów. Fani Magdy Gessler zgodnie stwierdzili, kreska e nowe uczesanie od jej lat. Pani Magdo, du kreska o lepiej bez szopy włosów. 20 lat mniej. Czytamy w jednym z komentarzy. Wielu obserwatorów porównywa Bojot nawet do córki, Lary Gessler. Nie wiedziałam, kreska e Lara ma siostr, mylabam, kreska e to Lara. Dodali internauci. A wam, jak się podoba nowa fryzura Magdy Gessler?